A w naszym studiu teraz pojawiła się pani Maja Stroiwąs. Pani Maja jest ściśle powiązana z projektem, który ma, nosi nazwę Stereotyp. Tak, Maju?
Tak, zgadza się, witam.
Witam cię serdecznie. Chodzi tutaj o projekt dotyczący w sumie fotografów, fotografii i bardzo fajnych y, wszystkich, że tak powiem, ujęć. No, wszystko się dzieje dwudziestego siódmego lipca w Concordia Design w starej gazowni. No, bardzo fajne, z tego co słyszałem, takie motywy fotograficzne będą, że na przykład wywołane zdjęcie będzie w trakcie oglądania tego zdjęcia, człowiek będzie, artysta, który robił zdjęcie, będzie opowiadał najpierw o tym zdjęciu i potem w ciemni jakby zdjęcie wyjdzie na światło dzienne, tak? To jest racja?
Zgadza się, zgadza się wszystko, z tym, że projekt trwa już od pół roku, można powiedzieć. Przez te pół roku udało mi się namówić do współpracy około trzynastu fotografów, mówię około, bo to wszystko jeszcze się toczy.
Mhm.
Tych trzynastu fotografów przekazało mi swoje zdjęcia, każdy dwa zdjęcia. Jeden z nich, czyli Piotr Pietryga, przyszedł do mnie z taką propozycją warsztatów i to są, to jest właśnie ta druga część projektu, o której ty mówisz, czyli warsztaty fotograficzne, Performance jedenaście, tak, tak, zgadza się.
A pierwsza to jest sama wystawa, tak?
No i wyszliśmy właściwie od tej wystawy, która, która, na którą składa się trzynaście, trzynaście prac po, po dwa zdjęcia.
Mhm. Rozumiem. A ten, czyli to wszystko będzie się odbywało w ciągu jednego dnia, dwudziestego siódmego lipca, czy to potrwa dłużej?
Tak, dwudziestego siódmego lipca najpierw odbędą się warsztaty Performance jedenaście i z tych warsztatów zdjęcia, które powstaną, dajemy jakby na wernisaż, który będzie połączony z tymi zdjęciami, które już mamy. I tutaj takim, to będzie jakby takim finałem. Na to wszystko dodajemy jeszcze koncert muzyki elektronicznej.
Aha, rozumiem. No dobrze, to skoro mówimy o koncercie, to może teraz zrobimy krótki przerywnik w postaci piosenki i zaraz porozmawiamy dalej.
No fajnie. Okej.
dwudziestego siódmego lipiec, dzień fotografa, można powiedzieć, w związku z wernisażem i nie tylko i wystawą pod tytułem Stereotyp, którą, którego organizatorką, tak, jest pani Maja Stroiwąs i właśnie siedzi tutaj obok mnie.
Tak, zgadza się.
No powiedzmy coś więcej na temat tego wernisażu, bo jest to bardzo ciekawe wydarzenie, taka chrapka i w ogóle coś zachęcającego wszystkich amatorów i takich ludzi lubiących delektować się fotografiami. No będzie ciemnia. Mnie zainteresowała na przykład ciemnia w tym całym wydarzeniu. O co chodzi z tą ciemnią, pani Maju?
Zaczynamy od ciemni. Będzie to pomieszczenie właśnie w Concordii zaaranżowane na ciemnie, bo to nie będzie prawdziwa ciemnia.
E, czyli czerwone światło, półmrok, kuwety, powiększalniki.
Kuwe... Aha.
Kuwety to są takie w kuwetach woda.
A w kuwetach co? Tylko woda. Myślałem, że tam, tam się używa jakichś środków.
Woda. Też się używa, tak, chemikalia różne, polewa się, tak. Ja się dokładnie też na tym nie znam.
Mhm. Jak długo takie zdjęcie się wywołuje, powiedz mi?
Nie wiem. Ja nie wywołuję zdjęć, ale tak.
Nie wiadomo. Bo z tego, co wyczytałem a propos tego, to było tam, że jedną, dwie minuty zajmie moment pojawienia się zdjęcia na arkuszu i...
Y, tak, tak. Mhm. Zgadza się. W tym czasie każdy z autorów zdjęcia z tych jedenastu osób będzie miał okazję do tego, aby opowiedzieć o tym zdjęciu, jak ono powstało, jaka jest jego historia. No i na oczach wszystkich obecnych zostanie wywołane zdjęcie.
Rozumiem. A tematyka była wybierana przez artystę, czy była jakaś ustalana?
W nie... Jest narzucona, jeszcze jest, nie, nie zdradzamy tematyki warsztatów.
Aha, rozumiem.
Tak.
Ale będzie ona jedna, nie będzie różnych etapów przechodzenia, będzie jedna tematyka, rozumiem.
Nie, będzie jedna, zgadza się, zgadza się.
A jakieś, jakieś hasełko takie...
No stereotyp tutaj może trochę naprowadzić, to na pewno wszystko będzie w tym temacie, będzie zbliżone na pewno i powiązane.
Aha.
No tak, i wywołujemy zdjęcia y, na nietypowym, większym formacie, nie na takim zwykłym, y, y, małym, tylko na dużym, także też to będzie ciekawe. Y, no i jak też powiedziałam, te zdjęcia dołączamy y, do tych zdjęć, które już nam się udało zgromadzić, do tych trzynastu.
Na wystawie, która będzie poprzedzała całe wydarzenie tego, tych warsztatów, tak?
Tak. Tak, tak, zgadza się. No i robimy jeden wspólny wernisaż dla całej wystawy. No i w trakcie tego wernisażu będzie koncert muzyki elektronicznej t.pickera.
Pana t.pickera już znamy, bo był u nas w radiu również kiedyś.
Pana.
Ja sam byłem na jego koncercie, bardzo ciekawa muza, bardzo oddany człowiek swojej muzyce. I to, rozumiem, zwieńczy całe, całe wydarzenie, tak? To będzie koniec wtedy.
Zgadza się, tak.
A co z tymi zdjęciami się stanie potem, jeżeli już będziemy...
Te zdjęcia powędrują jeszcze, te zdjęcia pójdą sobie do Wrocławia, powiszą. W jednym miejscu, prawdopodobnie jeszcze w Poznaniu. I później zostaną na kompozycji, jako kompozycja stała w Wyższej Szkole Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa, gdzie będzie można je podziwiać już na zawsze.
Oczywiście w Poznaniu.
Tak, w Poznaniu. To jest poznańska szkoła, uczelnia.
No to świetnie. Spuścizna tych artystów będzie jakby na naszym terenie. To jest najważniejsze, że nie możemy pokazać gdzie indziej, ale ważne, żeby było u nas, tak?
Tak, zgadza się. Tak, tak, tak.
No bardzo fajne. Zapraszamy serdecznie na wydarzenie Stereotyp. Jest to, jeszcze raz powtórzę, Stara Gazownia, Concordia Design, dwudziestego siódmego lipca. Start o której?
Godzina osiemnasta.
Godzina osiemnasta, a jeżeli chodzi o wstęp?
Wolne.
Wstęp wolny, także zapraszamy wszystkich zainteresowanych zdjęciami, no i również muzyką elektroniczną na to właśnie wydarzenie.
Oczywiście.
Dziękuję, Maju, za rozmowę.
Dziękuję również. Do usłyszenia.
Rozmawialiśmy z Mają Stroiwąs.
Ever feel like dying? Ever feel alone? Ever feel like